Jeżeli jesteś samotna i już od dawna szukasz mężczyzny, który by cię pokochał i z którym będziesz mogła spędzić życie, ale do tej pory to się jakoś nie udawało, mamy dla ciebie dobrą wiadomość. Możemy ci pomóc. Wystarczy, że zgłosisz się do drugiej edycji hitu T V N Kto poślubi mojego syna? Twoje życie może się zmienić już niebawem. Jeżeli jesteś matką i dałabyś się pokroić na drobniutkie kawałeczki za swojego ukochanego syna, który ma tylko jedną wadę, do tej pory nie znalazł jeszcze tej jednej, jedynej, nie zamartwiaj się. Zgłoś się do nas. Program Kto poślubi mojego syna jest właśnie dla Ciebie. To tutaj znajdziesz idealną kandydatkę na żonę dla swojego ukochanego chłopca, a dla siebie idealną kandydatkę na synową. To zaproszenie kieruję też do samotnych mężczyzn. Nie uciekajcie przed miłością. Życie bez niej jest pozbawione najmniejszego sensu. Zresztą chyba sami o tym wiecie najlepiej. Czekam na Was. Agnieszka Jastrzębska.